My nie mamy cienia tego problemu migracyjnego, który mają dzisiaj państwa europejskie, które nie miały, nie umiały tego ogarnąć. Bo problemy najczęściej, choć nie zawsze, pojawiają się w trzecim pokoleniu migracji, która została źle zintegrowana z, ze społeczeństwem, bo dawano pieniądze i wypychano i się w ogóle tym nie interesowano. My jesteśmy w innym miejscu. My to możemy zrobić od początku dobrze i uwierzcie mi, że zrobimy.
Szymek, jesteś ostatnią osobą, która może się wypowiadać na temat masowej migracji nielegalnej. To ty zaprosiłeś migrantów ze wschodniej granicy do Sejmu. To twój rząd mówił, żeby wpuszczać tych ludzi, później się sprawdzi, kim oni są. To twój rząd przed rokiem dwa tysiące piętnastym mówił, że trzeba wpuścić, chciał karać polski rząd za niewpuszczanie nielegalnych migrantów do Polski, więc Szymek, jesteś ostatnią osobą, która może mówić o masowej migracji inżynierów i lekarzy do Polski. Dlatego Polacy w nadchodzących wyborach nie możecie dopuścić na to, żeby wygrał i Tęczowy Rafał, i Szymek Hołownia. Trzeba iść osiemnastego maja zagłosować na Sławomira Mentzena. Pozdrawiam trzeźwo myślących Polaków. Konfederacja, Polska Racja.